Wyobraź sobie raj. Wyspę odciętą od świata. Na samym środku Pacyfiku. To Pitcairn. Rajska wyspa. Każdy chciałby tam być. Ale nie każdy może tego dostąpić.
Mężczyzna nie kocha, chyba że tak postanowi.
Czy wujaszek powiedział, że jeszcze przyjdzie?
Będę zbierał miód dla samej królowej Elżbiety drugiej.
Wszyscy inni zatruli swoje sady sobie nawzajem, tylko mnie nikt nie śmiał.
Myłam się po nim do krwi, zdrapywałam strupy i mnie też zdrapywały.
Polowanie na demony to taka stara tradycja, tak to się nazywa. Ale poluje się na coś innego.
Pokazał mi, gdzie to jest i powiedział: to są krzaki przytulania, nie chodź tu.
Wszystko poświęciłam naszej społeczności, ty nie masz prawa mnie oceniać!
Nikomu o tym nie mówię. Nikomu nic nie mówię. W udawaniu jestem najlepsza, a jak przed nimi udaję, to maluję paznokcie.
Cztery miesiące temu przyszedł list. I tam było napisane, że królowa przypłynie.
Chyba nie wiem, jak być kobietą. Nie wiem, jak się do tego zabrać. Chcę, ale nie potrafię.
Ja tylko kochałem. Kocham. Wszystkie kobiety, dziewczynki. Ja mam w sobie tyle miłości. To wszystko z miłości.